Nasosznik to pająk, którego w swoim domu gościł prawie każdy z nas. Niektórzy widzą w nim zagrożenie, a inni standardowego lokatora. I obie te strony mają po części rację, ponieważ chociaż dla ludzi ten pająk jest tylko pożytecznym lokatorem, zupełnie im nie zagrażającym, tak dla mniejszych stworzeń potrafi nie mieć litości i być bardzo dobrym łowcą. Cześć, z tej strony Kaja, witam Was na wystawie pająków i skorpionów i w dzisiejszym odcinku poznamy bliżej nasoszniki i ich zwyczaje, a na końcu odcinka ogłoszę wyniki konkursu. Także zapraszam. Zacznijmy sobie od dość istotnej kwestii, czyli że nasosznik to nie to samo co kosarz. Te dwa pajęczaki często bywają ze sobą mylone, chociaż dzieli je wiele różnic, między innymi fakt, że nasosznik jest pająkiem i jest jadowity. Natomiast kosarz nie należy do szerokiego grona pająków i natura nie obdarzyła go ani kropelką jadu. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o kosarzach, to odsyłam Was do odcinka o nich, a tutaj powiem tylko tyle, że najłatwiej rozróżnić te dwa stawonogi poprzez obserwację ich ciała. Nasosznik jest skonstruowany wyraźnie z dwóch elementów, jakimi są głowotłów oraz odwłok. A kosarz, choć również ma ciało złożone z dwóch elementów, to jednak są one ze sobą złączone, przez co widzimy je jako jedną całość. Skupiając się na samym nasoszniku, to w jego budowie ciała już na pierwszy rzut oka możemy zauważyć kilka charakterystycznych cech. Jedną z nich będą na pewno bardzo długie i cienkie odnóża, które są przydatne przy jego trybie życia, jednak do nich wrócimy trochę później. Oprócz nich posiada prawie przeźroczysty odwłok, który, tak samo jak u innych pająków, może zmieniać swoją wielkość w zależności od wielkości zjedzonej zdobyczy, bądź w przypadku samicy od tego, czy spodziewa się ona kokonu. W części przedniej posiada 8 prostych oczek, które są ułożone w 3 skupiska, a także oczywiście nogogłaszczki i już mniej widoczne szczękoczułki. Przechodząc do mniejszych elementów, nie możemy zapomnieć również o kądziołkach przednich, które są jedną z cech świadczących o tym, że nasosznik jest pająkiem. Dodam też, że dziś skupiam się głównie na dwóch gatunkach, które dość ciężko od siebie rozróżnić. Mowa o pholcus phalangioides i pholcus alticeps. Ale nasosznikami bywają również nazywane takie gatunki jak pholcus opilionoides czy Psilochorus simoni, który jest w porównaniu do innych nasoszników bardzo małym gatunkiem. Najczęściej słyszy się właśnie o gatunku, który nazywa się pholcus phalangoides, czyli o nasoszniku trzęsiu, ale tak naprawdę w rzeczywistości widujemy go dość rzadko i o wiele częściej spotykamy jego podobnego kuzyna, czyli Pholcusa alticepsa. Poruszając tematykę tych pająków, nie mogę nie wspomnieć o słynnym micie, który głosi, że posiadają one bardzo niebezpieczny jad, ale nie są dla nas zagrożeniem tylko i wyłącznie dlatego, że nie mogą one przebić się przez naszą skórę. Czasem ten mit jest też modyfikowany.
Nie jest to do końca niezrozumiałe, skąd ten mit powstał, ponieważ nasoszniki, pomimo tego, że polują na owady, tak jak większość pająków, to bywają też przyłapywane przez ludzi na upolowaniu np. kątnika, czarnej wdowy czy pustelnika brunatnego. Gdy ludzie zobaczyli, że nasoszniki są zdolne do takich wyczynów, to nie trzeba było długo czekać, aż uznają, że w takim razie muszą być bardzo niebezpieczne. Jednak ich jad nie jest uznawany za silny i nie zagraża on człowiekowi. Jeśli chodzi o drugą część mitu, czyli o przegryzanie się przez naszą skórę, to sprawa nie jest tak do końca oczywista, ponieważ są w stanie to zrobić, jednak mają bardzo małe szczękoczułki, więc musielibyśmy raczej trafić na jakiegoś większego osobnika. Dodatkowo te pająki naprawdę nie chcą nas kąsać, nie same z siebie, jeżeli już to dopiero kiedy je złapiemy, a i tak wtedy dochodzi do ukąszeń bardzo, bardzo rzadko i takie ugryzienie może zakończyć się maksymalnie lekkim zaczerwienieniem, a właściwie jest ledwo odczuwalne przez człowieka. Z własnego doświadczenia dodam, że miałam niezliczone ilości tych pająków w rękach, również jako dziecko, kiedy mamy delikatniejszą skórę, robimy to mniej wprawnie, a mimo to nie zostałam ukąszona ani razu przez ten rodzaj pająków, niezależnie od wielkości łapanego osobnika. Ale wspomniałam o sytuacji, w której nasosznik radzi sobie z większymi i groźniejszymi od siebie pająkami. Oczywiście nie zawsze tak jest i czasem to on pada ich ofiarą, ale jednak jeżeli już mu się to uda, to zazwyczaj zawdzięcza to swoim wcześniej wspomnianym odnóżom. Z ich pomocą potrafi związać ofiarę pajęczyną. To znaczy sam jedwab produkuje za pomocą kądziołków przędnych, ale odnóża pomagają mu w rozkładaniu go na stosunkowo bezpiecznym dystansie. Po wstępnym unieruchomieniu nasosznik aplikuje swojej zdobyczy jad. Polowanie to nie jest jednak jedyna sprytna zdolność tych pająków, ponieważ nazwa nasosznik trzęś nawiązuje do taktyki obronnej tego pająka. Smukłe, szare ciało jest stworzone do tej taktyki, a długie i cienkie odnóża po raz kolejny odgrywają tu bardzo ważną rolę. Gdy poczuje się on zagrożony, stojąc na nich zaczyna się trząść na pajęczynie, rozmywając jednocześnie swoje kontury, stając się tym samym prawie niewidocznym dla napastnika. Co prawda człowieka nie nabierze on tak łatwo na tę taktykę, ale na zwierzęta musi ona najwyraźniej działać. Mimo to to nie koniec korzyści, jakie długie odnóża przynoszą temu pająkowi. Gdy jest zmuszony do walki z innym pająkiem, również może zostać ukąszony, ale jego delikatne ciało jest trzymane z dala od szczękoczułków przeciwnika, a na pierwszy plan wychodzą właśnie nogi. Gdy na przykład takiemu kątnikowi uda się ukąsić nasosznika w nogę, ten odrzuca ją, zapobiegając tym samym rozprzestrzenianiu się toksyny po organizmie. W momentach głodu pająki zazwyczaj są w stanie bardzo długo czekać na swoją ofiarę, jednak nasosznikom zdarza się wtedy opuścić swoją sieć i wyruszyć z desperacją na poszukiwanie pożywienia. Wtedy są skłonne do zaatakowania bardziej niebezpiecznych przeciwników bądź nawet innych nasoszników. Z reguły jednak, jeśli mają wybór, to wolą polować na własnej, nieregularnie uplecionej pajęczynie.
A teraz przechodzimy do części konkursowej, czyli do wyników. Pojawiło się dużo fajnych pomysłów na odcinki, w tym takie, o których jeszcze nie pomyśleliśmy, albo takie, które już były, na przykład były z nich robione odcinki i zauważyłam, że wiele osób ciekawi temat jadu pająka, jak on działa na różne organizmy, rodzaje toksyczności, co robić po ukąszeniu. I tak się składa, że już kiedyś robiliśmy odcinek na ten temat i dlatego Was odsyłam do niego linkiem w górnej części ekranu, a teraz przechodzimy do samych wyników. Koszulki wędrują do Marka, który proponował odcinek o zaleszczotkach i do Roberta, który proponował film o kleszczach. Kubek trafia do Patrycji. Z tego pomysłu powstanie film Niespodzianka. A wejściówki z powodu wielu fajnych pomysłów postanowiliśmy rozdać dwie zamiast jednej i jedna z nich wędruje do Tomka, który zaproponował odcinek o najbardziej jadowitych pająkach na świecie, a druga do Ralonka, który podsunął nam pomysł o Sicariusie Hahni i o kilku polskich pająkach, o których w przyszłości chętnie Wam opowiemy. Do zwycięzców wysłaliśmy maile potwierdzające. Gratuluję, dzięki za udział w konkursie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach i konkursach. Cześć!